Ustawienia systemowe i praca w polu morficznym może pomóc Ci w uzdrowieniu lub w częściowej poprawie praktycznie każdej dziedziny swojego życia. Sytuacje konfliktowe w pracy, w rodzinie, wszędzie tam, gdzie dzieje się coś, a Ty nie jesteś świadomy, dlaczego tak się dzieje. Aby lepiej zobrazować, o co w tym wszystkim chodzi, musisz sobie wyobrazić górę lodową, gdzie czubek góry lodowej to jest to, co o sobie wiesz i czego jesteś świadomy. Natomiast pod powierzchnią wody znajduje się cała masa, cała bryła lodowa. I to jest to, czego o sobie nie wiesz. To jest twój umysł podświadomy. Tam są twoje myśli, przekonania, podświadome, ukryte wartości. Nie to, co deklarujesz, tylko to, w co naprawdę wierzysz. Zmienić możesz tylko to, co rozpoznasz, gdyż tylko świadomość tego, z czym masz do czynienia, pozwoli ci świadomie i w sposób ukierunkowany pracować z tym. Ustawienia systemowe i praca w polu morficznym to również praca w twoim osobistym polu energetycznym, gdzie nagromadzone są różnego rodzaju historie, trudne twoje emocje, energia żalu, smutku, tęsknoty, złości i wiele, wiele innych, również pochodzących z linii rodowej, czyli od mamy, babci, prababci i innych członków rodziny, które w sposób nieświadomy mogą wpływać na twoją rzeczywistość. Podajmy jeden przykład. Przychodzi kobieta i mówi, że ma tendencję do depresji. E, ciągle jej się chce płakać, jest smutna i nie wie, skąd to jest, nie wie, co ma z tym zrobić, już próbowała wszystkiego. Ustawiamy jej sytuację. Obraz, który się nam wyłania, pokazuje, że ta kobieta tak naprawdę patrzy wstecz na swoją matkę i babcię. I tak naprawdę historia dotyczyła babci, która tęskniła za swoim mężem, który nie wrócił z wojny. Uświadomienie sobie, że niosła ona podświadomy żal i tęsknotę swojej babci, spowodowało, że mogła się od tego uwolnić, puszczając tak zwaną starą, fałszywie rozumianą lojalność rodową.